The producer said, well, would somebody like to come up and say a piece of poetry or sing a song, just to calm things down? Nobody else volunteered, so I said,
Była dziewczyną o złotym głosie. Rozświetlała ekrany radia i telewizji na długo przed pojawieniem się streamingu. Petula Clark dała nam ponadczasowe hity, takie jak Downtown, a jej urok uczynił ją gwiazdą na całym świecie. Ale poza muzyką, jej życie to fascynująca mieszanka rodziny, miłości i odporności. Teraz, w wieku 92 lat, wielu zastanawia się, jak spędza swoje dni. Czy nadal występuje? Jak jej zdrowie utrzymuje się po tych wszystkich latach? Jak wygląda jej świat dzisiaj? Dołącz do nas, aby bliżej przyjrzeć się jej drodze i odkryć jej obecne życie. Ale najpierw cofnijmy się do samych początków, do wczesnych lat Petuli Clark. Petula Clark urodziła się jako Sally Clark 15 listopada 1932 roku w Ewell, w hrabstwie Surrey w Anglii. Jej rodzice, Doris i Leslie, oboje pracowali jako pielęgniarki w szpitalu Long Grove w Epsom. Rodzina jej matki była walijska, a ojciec angielski. Nietypowe imię Petuli skrywało zabawną historię. Jej ojciec wymyślił je, żartobliwie łącząc imiona dwóch swoich byłych dziewczyn, Petty Ollie. Ten lekki żart dał jej jedno z najsłynniejszych imion w muzyce. Clark spędziła większość dzieciństwa w Abercanaid, wiosce niedaleko Merthyr Tydfil w Walii, gdzie jej dziadek pracował jako górnik. Jej pierwszy występ odbył się w 1939 roku, kiedy to zaśpiewała w Collier's Arms w Abercanaid. Później wspominała, że mieszkała tuż pod Londynem podczas Blicu. Opowiadała o oglądaniu bitew na niebie i bieganiu z siostrą do schronów przeciwlotniczych. Gdy zawyła syrena, mając zaledwie 8 lat, po raz pierwszy zetknęła się z BBC. Dzieci były zapraszane do nagrywania wiadomości dla członków rodziny, którzy służyli w wojsku. Nagrania odbyły się w kinie Criterion, który znajdował się pod ziemią i był bezpieczny podczas nalotów. Kiedy zawyły syreny, niektóre dzieci zaczęły się denerwować. Rozległ się apel z pytaniem, czy ktoś mógłby zaśpiewać, aby uspokoić nastroje w sali. Petula odważnie wystąpiła i zaśpiewała Mighty Like a Rose. Producentom tak spodobał się jej głos, że nagrali ją na żywo. Ta krótka chwila stała się początkiem podróży, która ukształtowała całe jej życie. Jako dziecko Petula uwielbiała śpiewać w chórze kościelnym i miała wyjątkowy dar naśladowania. Często zabawiała rodzinę i przyjaciół, naśladując gwiazdy takie jak Vera Lynn, Carmen Miranda i Sophie Tucker. Jej ojciec zachęcał ją do zamiłowania do występów. W 1944 roku zabrał ją na przedstawienie teatralne Mary Stuart z Florą Robson. Petula wspominała później ten wieczór, mówiąc: właśnie wtedy podjęłam decyzję, że zostanę aktorką. Bardziej niż czegokolwiek innego na świecie chciałam być Ingrid Bergman.
Jednak jej pierwsze występy nie były aktorskie, lecz wokalne. W 1945 roku śpiewała z orkiestrą w domu towarowym Bentall w Kingston upon Thames. Za swój występ została nagrodzona puszką tofi i złotym zegarkiem na rękę. To był początek kariery, która nigdy nie przestawała się rozwijać. Pierwszy przełom. Pierwszy duży krok Petuli w stronę rozrywki nastąpił, gdy miała zaledwie 9 lat. W październiku 1942 roku uczestniczyła w audycji radiowej BBC z ojcem, mając nadzieję przekazać wiadomość wujowi, który służył za granicą. Transmisja została opóźniona z powodu nalotu. Aby uspokoić publiczność, producent zapytał, czy ktoś mógłby wystąpić. Petula ponownie wystąpiła i zaśpiewała Mighty Lock a Rose. Odzew był oszałamiający. Publiczność ją pokochała i poproszono ją o powtórzenie utworu dla słuchaczy transmisji. Ta jedna chwila przerodziła się w setki występów. Z czasem pojawiła się w około 500 programach mających na celu podniesienie na duchu brytyjskich żołnierzy podczas wojny. Szybko zyskała przydomek Śpiewająca kochanka. Odbyła nawet tournée z inną dziecięcą gwiazdą, Julie Andrews, po Wielkiej Brytanii. Jej popularność była tak wielka, że występowała przed królem Jerzym VI, Winstonem Churchillem i dowódcą wojskowym Bernardem Montgomerym. Żołnierze nawet przyklejali jej zdjęcia do swoich czołgów na szczęście. Niektórzy nazywali ją brytyjską Shirley Temple. Jej sława rosła, a przed nią otwierały się nowe możliwości. W 1944 roku, podczas występu w Royal Albert Hall w Londynie, zauważył ją reżyser filmowy Maurice Elvey. Obsadził ją w roli 12-letniej sieroty w dramacie wojennym Medal for the General. Później zagrała w takich filmach jak Strawberry Roan, Wiem, dokąd zmierzam, London Town i Here Come the Hoggets. Wystąpiła również u boku Antoniego Newleya w filmie Vice Versa w reżyserii Petera Ustinowa, a w filmie z Alekiem Guinnessem. Jej talent nie ograniczał się tylko do filmu i teatru. W 1945 roku pojawiła się nawet w komiksowym magazynie Radio Fun, reklamowanym jako Mary Mimic w radiu. Pomimo sukcesu, Petula czuła, że zbyt długo grała role dziecięce i chciała zająć się poważniejszą pracą. Ta determinacja zaprowadziła ją do telewizji. W 1946 roku wystąpiła w programie rozrywkowym BBC Cabaret Cartoons. Występ odniósł tak duży sukces, że zaproponowano jej własny program. W 1950 roku prowadziła program Pet's Parlor, co przyniosło jej jeszcze większą rozpoznawalność. Mniej więcej w tym czasie poznała również Joe'ego, pana Piano Hendersona. Został jej muzycznym współpracownikiem i partnerem na około 10 lat. W 1949 roku Henderson przedstawił ją producentowi muzycznemu Alanowi A. Freemanowi, który wraz z ojcem Petuli założył wytwórnię Polygon Records. To dało Petuli pierwszą szansę na nagranie piosenek. Jej pierwszym wydawnictwem był Put Your Shoes on Lucy.
Nagrała również duety z piosenkarzem Bennym Lee dla wytwórni Decca. Finding Her Sound. Kariera Petuli nabrała rozpędu w latach 50. XX wieku. Miała na swoim koncie szereg przebojów w Wielkiej Brytanii, w tym The Little Shoemaker z 1954 roku, Majorca z 1955 roku, Sudden, There's a Valley z 1955 roku i With All My Heart z 1956 roku. Płyta The Little Shoemaker stała się międzynarodowym hitem, a nawet osiągnęła pierwsze miejsce na listach przebojów w Australii. To był dopiero początek jej globalnego sukcesu. Polygon Records, wytwórnia, w którą zainwestowała jej rodzina, została później sprzedana w 1955 roku wytwórni Nixa Records, która była częścią Pye Records. Płyta Romeo sprzedała się w nakładzie ponad miliona egzemplarzy i zdobyła złotą płytę od Recording Industry Association of America. We Francji nagrała Jaja Twist, francuską wersję utworu Lee Dorseya Jaja. Stała się ona jedyną piosenką z serii Twist, która odniosła ogromny sukces. Kolejnym wielkim hitem był utwór Chariot, który wielu później poznało jako I Will Follow Him. Piosenki Petuli zostały nagrane również po niemiecku i włosku i zyskały ogromną publiczność. Wykonywała nawet utwory Serge'a Gainsbourga, które odniosły ogromny sukces sprzedażowy. W tym czasie Petula otrzymała również prezent, jaki otrzymało niewielu artystów. Jacques Brel podarował jej jedną ze swoich piosenek, Un Enfant. Wykonała ją podczas ich wspólnej trasy koncertowej, a wersja koncertowa utworu trafiła na listy przebojów w Kanadzie. Jej talent wykraczał poza śpiew. W 1963 roku napisała ścieżkę dźwiękową do francuskiego filmu kryminalnego À couteaux tirés i zagrała w niej epizodyczną rolę samej siebie. Później komponowała muzykę do innych filmów, takich jak Entre ciel et mer z 1963 roku, Rêve d'un faune z 1964 roku, Le Bonde à Babel z 1966 roku, a nawet Pétain z 1989 roku. Dekady później niektóre z tych tematów zostały wydane na płycie CD zatytułowanej In Her Own Write. Jej szeroka kariera uczyniła z niej prawdziwą gwiazdę międzynarodową. Trzykrotnie została uhonorowana w popularnym programie This Is Your Life w latach 1964, 1975 i 1996, co udało się osiągnąć niewielu artystom. Jej podróż rozpoczęła się w Wielkiej Brytanii w czasie wojny.
Ale w latach 60. XX wieku stała się jedną z najbardziej uwielbianych artystek w Europie. A to był dopiero początek legendarnej kariery, którą kontynuowała przez dekady. Przełom w centrum miasta. W 1964 roku kariera Petuli Clark w Wielkiej Brytanii zaczęła zwalniać. Wciąż nagrywała, ale brakowało jej iskry. Wszystko się zmieniło, gdy Tony Hatt, kompozytor i arranger, przyjechał do niej do Paryża. Przywiózł ze sobą kilka piosenek, ale żadna nie przykuła jej uwagi. Potem, niemal z rozpaczy, zagrał kilka akordów melodii, którą zaczął śpiewać podczas wizyty w Nowym Jorku. Melodia wpadła mu w ucho, a Petula od razu powiedziała mu, że jeśli tekst będzie pasował do melodii, chce ją na swój kolejny singiel. Tak powstał utwór Downtown. Żaden z nich nie wyobrażał sobie, jak wielki będzie ten album. Wydany pod koniec 1964 roku w kilku językach. Downtown podbił serca fanów na całym świecie. Był hitem w Wielkiej Brytanii, Francji, Holandii, Niemczech, Australii, Włoszech, Japonii, Indiach, a nawet w Rodezji. Kiedy Joe Smith, dyrektor wykonawczy Warner Brothers, usłyszał ten utwór w Londynie, szybko kupił prawa do dystrybucji w USA. Ryzyko się opłaciło. W styczniu 1965 roku Downtown osiągnął pierwsze miejsce w Ameryce, sprzedając się w ponad 3 milionach egzemplarzy. Utwór przyniósł Petuli pierwszą nagrodę Grammy za najlepsze nagranie rock'n'rollowe. Co ważniejsze, dał jej zupełnie nową tożsamość. Nie tylko jako piosenkarce w Europie, ale i międzynarodowej supergwiazdy. Ten sukces był dopiero początkiem ponieważ zaraz po Downtown nastąpił wysyp hitów, które uczyniły ją jedną z najbardziej rozpoznawalnych wokalistek lat 60. Heidi. Sława i kontrowersje. Po sukcesie Downtown, Petula wylansowała w USA jeden przebój za drugim. Takie jak I Know a Place, My Love, A Sign of the Times, I Couldn't Live Without Your Love, Don't Sleep in the Subway I This Is My Song filled the airwaves. My Love zapewniło jej nawet drugi numer jeden na listach przebojów w Ameryce. Jej nazwisko stało się powszechnie znane. Zdobyła nagrodę Grammy za I Know a Place, a dekady później Downtown trafiło do Galerii Sław Grammy. Wraz z płytami przyszła sława telewizyjna. Petula stała się rozpoznawalną twarzą amerykańskich programów rozrywkowych prowadzonych przez Eda Sullivana i Deana Martina. Występowała w programach Hullabaloo, Shindig i The Hollywood Palace. Była zapraszana do specjalnych programów muzycznych, a nawet prowadziła własne. Ale jeden z tych programów postawił ją w centrum burzy kulturowej. W 1968 roku NBC poprosiło ją o poprowadzenie specjalnego programu telewizyjnego. Jednym z jej gości był Harry Belafonte. Razem zaśpiewali jej antywojenną piosenkę On the Path of Glory. Podczas występu Petula wyciągnęła rękę i dotknęła ramienia Belafonte. Sponsor programu wpadł w panikę, obawiając się reakcji na południu za to, że biała kobieta dotyka czarnoskórego mężczyzny w telewizji.
Zażądał zastąpienia sceny bezpieczniejszą wersją, ale Petula i jej mąż, Claude Wolff, który był producentem programu, odmówili. Zniszczyli wszystkie pozostałe ujęcia i dostarczyli ostateczną wersję z nienaruszonym momentem. Sponsor stracił pracę, a program specjalny wyemitowano zaledwie 4 dni po śmierci Martina Luthera Kinga Jr. Oglądalność była ogromna, a krytycy chwalili występ. Ten moment do dziś jest wspominany jako śmiały występ na żywo w telewizji. A dla Petuli pokazał on nie tylko, że jest piosenkarką, ale także kobietą, która nie boi się stawiać czoła wyzwaniom na scenie i ekranie. Pod koniec lat 60. Petula rządziła nie tylko na listach przebojów. Zaczęła również grać w filmie i na scenie. W 1968 roku zagrała u boku Freda Astaire'a w filmie Tęcza Finiana, za co otrzymała nominację do Złotego Globu. Rok później zagrała u boku Petera O'Toole'a w musicalu Goodbye, Mr. Chips, który przyniósł jej szerokie uznanie. Jednocześnie kontynuowała tournée po Stanach Zjednoczonych, występując w legendarnych klubach, takich jak Copacabana w Nowym Jorku i Coconut Grove w Los Angeles. Była również znana z wspierania młodych talentów. W 1968 roku sprowadziła do Ameryki francuskiego kompozytora Michela Colombiera i przedstawiła go Herbowi Alpertowi. Colombier później zasłynął ze współpracy z artystami takimi jak Prince. Richard Carpenter również przypisywał Petuli zapoznanie go i jego siostry Karen z Alpertem, co pomogło Carpenterowi w rozpoczęciu kariery. Petula przyjaźnił się z wieloma gwiazdami, w tym z Elvisem Presleyem. Później śmiała się z tego, jak Elvis flirtował z nią i Karen Carpenter za kulisami, mówiąc, że nie do końca nas miał, ale cholernie się starał. Nie będę już o tym wspominać. Była też obecna w momentach, które przesądziły o jej karierze. Podczas występu w Montrealu w 1969 roku Petula zmagała się z zaczepiającymi ją osobami, którym nie podobało się, że zmienia język z angielskiego na francuski. Poprosiła Johna Lennona o radę i ostatecznie dołączyła do niego i Yoko Ono podczas ich słynnego protestu w łóżku. W ten sposób głos Petuli stał się jednym z chórków w hymnie Lennona czy Give Peace a Chance. 15 listopada 1969 roku. Jej koncert Ante Evening with Petula został po raz pierwszy wyemitowany w kolorze na antenie BBC One. Był to kolejny debiut na długiej liście jej osiągnięć, dowodzący, że jej kariera była pełna przełomowych momentów, nowych odkryć i długowieczności. Lata 70. przyniosły więcej muzyki, choć jej zainteresowania zaczęły się zmieniać. Wydała single takie jak Melody Man, The Song of My Life, I Loving Arms, ale ograniczyła też czas spędzany z rodziną. Stała się znaną twarzą programów telewizyjnych, a nawet wystąpiła gościnnie w Muppet Show. W 1981 roku powróciła na scenę w wielkim stylu, grając Marię von Trapp w londyńskim musicalu Dźwięki muzyki.
Sama Maria nazwała Petulę najlepszą Marią w historii. Spektakl pobił rekordy, a Petula wydłużyła swój występ, aby sprostać oczekiwaniom. Była nawet nominowana do nagrody Laurence'a Oliviera dla najlepszej aktorki w musicalu. W 1983 roku poruszyła publiczność w Royal Albert Hall wzruszającym wykonaniem utworu For All We Know w hołdzie dla swojej przyjaciółki Karen Carpenter, która zmarła zaledwie 2 dni wcześniej. Petula później zagrała w Candidzie i napisała muzykę do spektaklu Someone Like You. W 1993 roku wystąpiła na Broadwayu w Blood Brothers i wcieliła się w kultową rolę Normy Desmond w Bulwarze Zachodzącego Słońca, którą zagrała ponad 2500 razy. Kontynuowała również nagrywanie, a jej największym osiągnięciem był remix disco Downtown 88, dzięki któremu ponownie znalazła się w pierwszej dziesiątce brytyjskiej listy przebojów. Jej wkład został doceniony, gdy w 1998 roku królowa Elżbieta II nadała jej tytuł komandora Orderu Imperium Brytyjskiego. Nawet w późniejszych latach nie zwolniła tempa. Podróżowała po świecie. Nagrywała nowe albumy i kręciła filmy dokumentalne. Występowała na festiwalu jazzowym w Montreux, prowadziła specjalny program w PBS, a w 2019 roku powróciła na scenę West Endu w musicalu Mary Poppins jako kobieta ptak. W 2023 roku wystąpiła na koncercie BBC Old Friends, śpiewając I'm Still Here. A co z jej życiem osobistym? Sprawy sercowe. W 1955 roku Petula Clark została romantycznie powiązana z Joe Mr. Piano Hendersonem. Związek ten wywołał burzę spekulacji, a wielu spodziewało się ich ślubu. Współpracowali blisko, a fani zaczęli postrzegać ich jako parę zarówno w muzyce, jak i w życiu prywatnym. Ale sława zaczęła ciążyć na ich związku. Kariera Petuli we Francji dopiero się zaczynała i Henderson podobno nie chciał być znany jako pan Petula Clark. Z czasem postanowił odejść, chociaż romans się zakończył. Pozostali przyjaciółmi, a nawet kontynuowali współpracę. Ich ostatnim wspólnym projektem był serial radiowy BBC Pet and Mr. Piano, symboliczne pożegnanie z ich zawodową więzią. Lata później Henderson napisał balladę o ich rozstaniu zatytułowaną There's Nothing More to Say. Innymi słowy, Petula umieściła ją na swojej płycie, zamykając tym samym ten rozdział. Życie wkrótce wprowadziło ją w świat rozrywki i pozwoliło poznać nowych przyjaciół. W 1967 roku uczestniczyła jako świadek w ślubie swojego bliskiego przyjaciela Charlesa Aznavoura w Las Vegas, u boku Sammy'ego Davisa Jr. Zaledwie dekadę wcześniej, w październiku 1957 roku, jej kariera zawodowa przybrała ważny obrót w paryskiej Olimpii. Wystąpiła w programie radiowym Musicarama, a wkrótce potem została zaproszona do Vogue Records. To właśnie tam poznała Claude'a Wolfa, młodego publicystę. Od razu się w nim zakochała, a kiedy dowiedziała się, że Wolf będzie z nią współpracował, jeśli podpisze kontrakt na nagrania po francusku, Zgodziła się. Ich relacja szybko przerodziła się w romans. W czerwcu 1961 roku Petula i Claude pobrali się, zakładając rodzinę, która ostatecznie liczyła dwie córki i syna. Później powitali na świecie dwoje wnucząt. Dla Petuli życie rodzinne było ważne, ale i trudne. Przyznała później, że napięty grafik uniemożliwiał jej kontakt z dziećmi w młodszych latach i żałowała, że nie była z nimi tak blisko, jakby chciała. W 2013 roku otwarcie przyznała, że jej związek z Wolfem nie jest już romantyczny. Mimo to ich historia pozostała głęboka i trwała. Niestety, Wolf zmarła 20 marca 2024 roku, zamykając ważny rozdział w swoim życiu osobistym, wyborach, przekonaniach i domu. Życie osobiste Petuli Clark odzwierciedlało również jej poglądy na politykę i przynależność. W 1979 roku, po tym, jak Margaret Thatcher została pierwszą kobietą premierem Wielkiej Brytanii, Petula wysłała jej telegram z gratulacjami. Napisała: gratulacje, tak bardzo się cieszę z twojego powodu i z powodu Wielkiej Brytanii. W tym samym roku wystąpiła nawet na wiecu młodych konserwatystów. Jednak jej poglądy nigdy nie były jednostronne. W 2002 roku wzięła udział w zbiórce funduszy dla Tony'ego Blaira, premiera Partii Pracy, pokazując, że jej poparcie może przekraczać granice polityczne. Mimo to jej prawdziwe poczucie przynależności pozostało poza polityką. W życiu rodzinnym. Od lat 60. Petula na stałe zamieszkała w Genewie w Szwajcarii. Spokojne otoczenie dawało jej równowagę, gdy kontynuowała występy na całym świecie. Genewa zapewniała jej również czas dla rodziny, ponieważ mieszkała tam z mężem, dziećmi, a później wnukami. Miała również domek górski we francuskich Alpach, gdzie uwielbiała jeździć na nartach, oraz mieszkanie w londyńskim Chelsea. Te domy odzwierciedlały jej styl życia, zakorzeniony w Europie, ale połączony ze światem. Rodzina i domy dawały jej stabilność w miarę rozwoju kariery. Jednak jej zdrowie wkrótce przyniosło kolejne wyzwania i dramatyczne chwile. Zdrowie i odporność. Chociaż Petula Clark prowadziła aktywne i zdrowe życie, nieobce były jej problemy zdrowotne. W wywiadzie dla Daily Mail opisała swój najgorszy kryzys zdrowotny, gdy była młodą kobietą. W wieku 21 lat potrzebowała pilnej operacji usunięcia wyrostka robaczkowego. Operacja miała rozwiązać problem, ale zamiast tego doprowadziła do jeszcze większego bólu. Petula wspominała, wycięto mi wyrostek robaczkowy w trybie pilnym, gdy miałam 21 lat. Potem odczuwałam ogromny ból, który stale się nasilał. 6 miesięcy później musieli mnie ponownie rozciąć i odkryli, że wokół blizny powstały zrosty wewnętrzne, które przeszły gangrenę. Podczas pilnego zabiegu lekarze usunęli jej część jelita.
Dla jej rodziców to doświadczenie było przerażające. Wspominała, moi rodzice byli wściekli, ale ja od tamtej pory nie miałam z nimi żadnych problemów. Zostało tylko kilka centymetrów wyblakłej blizny. To traumatyczne przeżycie mogło pozostawić po sobie trwałe problemy zdrowotne, ale udało jej się w pełni wyzdrowieć. Od tamtej pory cieszy się zadziwiająco dobrym zdrowiem. W wieku 89 lat nadal określała siebie jako aktywną i silną. Mieszkanie w Genewie pomogło jej utrzymać formę. Przyznała, że często biegała po schodach i lubiła aktywność fizyczną w swoim górskim domku. Śmiała się, że nie ma problemów z kolanami. Wyjaśniła, że nigdy nie brała wielu tabletek ani witamin i tylko raz w życiu stosowała dietę Atkinsa, którą próbowała zrzucić po porodzie. Pomimo niebezpieczeństw, z którymi musiała się zmierzyć w wieku 21 lat. Petula Clark wyszła z nich silniejsza. Wyblakła blizna przypominała o ryzyku. Ale jej życie po tym było pełne energii i odporności. Jej historia pokazała nie tylko jej talent, ale i determinację, by iść naprzód. Zarówno w karierze, jak i zdrowiu. Piosenka, która zmieniła wszystko. W styczniu 1965 roku piosenka Petuli Clark Downtown trafiła na pierwsze miejsce na amerykańskich listach przebojów. Utwór opowiadał o ucieczce od codziennych trosk poprzez wyruszenie w miasto i odnalezienie radości w światłach i hałasie. Przyniósł jej nagrodę Grammy za najlepsze nagranie rock and rollowe, a następnie pojawił się w serialach telewizyjnych takich jak Lost i Kroniki Seinfelda, a także w filmach takich jak Przerwana lekcja muzyki. Ale historia tego, jak się to wszystko zaczęło, była prosta. Petula mieszkała wówczas w Paryżu ze swoim francuskim mężem. Była już popularna w Europie, śpiewając po francusku, włosku i niemiecku. Wtedy odwiedził ją Tony Hatch, młody producent z londyńskiej wytwórni Pye Records. Powiedział jej, że też powinna nagrywać po angielsku. Początkowo nie była przekonana. Powiedziała, no jestem w porządku taka, jaka jestem, ale musimy znaleźć odpowiednią piosenkę. Hatch usiadł przy pianinie i zaczął grać melodię, którą właśnie zaczął pisać. Petula wspominała, wróciłam do pokoju z herbatą i powiedziałam, to świetna melodia. Czy potrafisz napisać tekst na poziomie muzyki? Matt odpowiedział, spróbuję cholernie dobrze. Powiedziałem, no to ja to zrobię. 2 tygodnie później nagrali Downtown w Londynie. Żadne z nich nie spodziewało się, że piosenka eksploduje tak bardzo. W centrum uwagi. Premiera Downtown była niczym burza. Szybko stała się hitem nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale także w Kanadzie, Australii i na całym świecie. Petula opisał, jak bardzo byli nieprzygotowani na sukces. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, że nagraliśmy potwora. Nagle stał się hitem na całym świecie.
Moment był idealny. The Beatles otworzyli już drzwi brytyjskim artystom w Ameryce, a Petula została wciągnięta w to, co stało się znane jako brytyjska inwazja. Wkrótce programy takie jak The Ed Sullivan Show zaczęły błagać ją o udział. Pierwszy raz zaśpiewała Downtown w Ameryce w Nowym Jorku. Właśnie wróciła z Paryża i była kompletnie zmęczona podróżą samolotem. Nie było próby. Weszła prosto na scenę przed publicznością i orkiestrą, żeby było jeszcze bardziej nerwowo. Orkiestra zaczęła grać piosenkę zbyt szybko, ale publiczności to nie przeszkadzało. Petula wspominała, że ludzie po prostu wstali i wiwatowali, gdy wchodziłam na scenę. Ten moment zapoczątkował jej romans z amerykańską publicznością. Ale sukces wiązał się również z wyzwaniami. Miała już kontrakty w Europie i intensywną karierę. Teraz Ameryka domagała się nie tylko Nowego Jorku, ale także Las Vegas i Los Angeles. Miała też dwójkę małych dzieci w domu. Wyjaśniła, że to rzeczywiście bardzo skomplikowało mi życie, ale w całkiem cudowny sposób. Pomimo stresu uważała, że podróżowanie to świetna edukacja dla jej dzieci. Dorastały ze wspomnieniami życia pełnego doświadczeń, których większość dzieci nigdy nie zazna. Historie stojące za piosenką. Z biegiem lat Downtown stało się czymś więcej niż tylko przebojem. Stało się częścią życia ludzi. Petula opowiedziała, jak fani często opowiadali jej osobiste historie o tym, co ta piosenka dla nich znaczy. Niektórzy żołnierze walczący w Wietnamie powiedzieli jej: twoja piosenka nam pomogła, dodała nam odwagi, by iść dalej. Przyznała, że kiedy nagrywa się piosenkę po raz pierwszy, nigdy nie wiadomo, jak głęboko poruszy ona ludzi. Każdy słuchacz odbiera ją inaczej. Dla niektórych była to piosenka ucieczki, sposób na zapomnienie o zmartwieniach. Dla innych stała się inspiracją do ważnych wspomnień. To właśnie ta siła sprawiła, że piosenka przetrwała dekady. Sama Petula powiedziała, że nigdy nie spodziewała się, że osiągnie taki zasięg. W tamtym czasie skupiała się po prostu na dobrym śpiewaniu i wykonywaniu swojej pracy. Z czasem jednak zrozumiała, że muzyka może nieść nadzieję i pocieszenie daleko poza studiem nagraniowym. A ponieważ zbudowała już karierę w kilku językach, jej muzyka dotarła jeszcze dalej. Wyjaśniła, jestem Angielką, ale zakochałam się we Francuzie. Więc zamieszkałam we Francji. Zostałam gwiazdą we Francji. Co oznaczało, że musiałam śpiewać po francusku. Potem Włosi chcieli, żebym śpiewała po włosku, a potem po niemiecku. Stopniowo. Po prostu się rozprzestrzeniało. Uwielbiam śpiewać po włosku. Powiedzmy sobie szczerze, to język opery. Jej zdolność śpiewania w wielu językach czyniła ją wyjątkową i pomogła jej dotrzeć do publiczności na całym świecie. Śpiewając do dziś. Nawet w późniejszych latach Petula Clark nie przestała występować. Po 80. wciąż koncertowała w Stanach Zjednoczonych. Podróżowała, a nawet spała w autobusie. Zapytana, dlaczego wciąż to robi, odpowiedziała szczerze, po prostu uwielbiam to robić. To jest prawdziwy powód. Trudno mi sobie wyobrazić życie bez tego.
Dla niej występowanie to nie tylko praca, to radość, połączenie, a nawet coś duchowego, wyjaśniła, że nie ma nic lepszego niż kontakt między tym, co dzieje się na scenie, a tym, co dzieje się na widowni. To rodzaj komunii, niemal duchowe doświadczenie. Nawet mając 92 lata, wciąż planowała swój kolejny wielki moment. Zasugerowała, że szykuje się koncert w Londynie z pełną orkiestrą i publicznością na żywo. Dla niej to wciąż było ekscytujące przeżycie. 60 lat po tym, jak Downtown odmieniło jej życie, Petula Clark udowodniła, że miłość do muzyki i występów nigdy cię nie opuszcza. Jej głos, piosenki i historia niosły ją przez pokolenia. I choć świat poznał ją po raz pierwszy dzięki jednej piosence, jej pasja do śpiewania utrzymywała ją na scenie przez dekady i nic nie wskazywało na to, że miałaby zwolnić tempo. Jaka jest twoja ulubiona piosenka Petuli Clark? Downtown czy któryś z jej innych klasyków? Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. I nie zapomnij polubić, zasubskrybować i bądź na bieżąco z kolejnymi niesamowitymi historiami z fascynującej historii Hollywood. Do zobaczenia następnym razem.